Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, drogie dzieci. Dziś opowiem wam o czymś bardzo ciekawym i przydatnym, o mnożeniu. Mnożenie to sposób na szybkie dodawanie tych samych liczb. Zobaczmy, jak mieszkańcy lasu radzą sobie z tym zagadnieniem. Na polanie spotkali się Zajączek i Wiewiórka. Zajączek, pełen energii, skakał wokół wiewiórki, która zbierała orzeszki. Zajączek zapytał, ile orzeszków ma wiewiórka. Wiewiórka odpowiedziała, że ma 3 orzeszki w każdym z 4 koszyków. Zajączek zaczął liczyć. 3 plus 3 plus 3 plus 3, ale się pogubił. Wtedy sowa wyjaśniła, że można to zrobić szybciej, mnożąc 3 razy 4, co daje 12. Następnie spotkali się Jeżyk i Lisek przy strumyku. Jeżyk zauważył, że Lisek ma 5 rybek w każdym z 2 wiaderek. Lisek, sprytny jak zawsze, powiedział, że to razem 10 rybek, bo 5 razy 2 to 10. Jeżyk, choć nieśmiały, zgodził się i dodał, że mnożenie jest naprawdę przydatne. Na koniec sowa zaprosiła do siebie motylka i myszkę. Sowa zapytała, ile będzie 4 razy 3. Motylek pełen entuzjazmu odpowiedział, że to 12, bo 4 razy 3 to 12. Myszka, szybka i zwinna, dodała, że to jak 4 grupy po 3. Sowa pochwaliła oba zwierzątka za prawidłowe odpowiedzi. Drogie dzieci, dzisiaj nauczyliśmy się, że mnożenie to szybki sposób na dodawanie tych samych liczb. Mam nadzieję, że teraz będziecie umieli mnożyć tak samo dobrze, jak nasi mieszkańcy lasu. Do zobaczenia następnym razem.